Cześć i witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Goldstriker i dzisiaj mam dla was Kill Confirmed na mapie Prison Break. Także jest to Kill Confirmed. Kill Confirmed to jest tak jakby Team Deathmatch z lekkim przekrętem. I tym przekrętem, jak zresztą widzicie u góry w górnym rogu, przed chwilą widzieliście, żeby zdobywać wisiorki upadłych żołnierzy, obu teammateów, czyli kolegów z drużyny oraz wrogów.
Kill confirmed.
Tylko że ogólnie chodzi o to, żeby jak najwięcej wrogów wisiorków podnosić, bo wtedy się zalicza punkty, czy jak widzicie w dolnym lewym rogu mamy tutaj punkty i wygrywamy. I jak potwierdzamy zabicie nieżywego, jak potwierdzamy zabicie wroga właściwie, czyli kill confirmed, dostajemy punkt. I wtedy ten punkt się liczy dla nas, dla naszej drużyny i pierwsza drużyna z 65 wygrywa. Także można też jeszcze zaprzeczyć. O, ten. No, zabił mnie na początku tutaj, no to się nic nie stało. Można jeszcze zaprzeczyć oczywiście zabiciu. Jeżeli wróg nam zabije kolegę z drużyny, możemy zaprzeczyć temu zabiciu i po prostu on nie dostaje wtedy punktu.
Kill confirmed.
O, i widzieliście, ja potwierdziłem teraz zabicie i punkt jest dla nas. A jeżeli mi zabiją wroga, na przykład jakby tam gdzieś zginął mój wróg, to ja przebiegam przez jego wisiorek i zaprzeczam temu zabiciu, tak żeby wróg nie dostał punktu. O, i jeden wisiorek, dwa wisiorki tutaj widzicie sami, że tutaj kolega z drużyny potwierdzał zabicia.
Friendly SATCOM active. SATCOM uplink enabled. Kill confirmed.
I tutaj na szczęście mi kolega z drużyny pomógł, bo nie miałem amunicji, nie wziąłem szybkiego przeładowywania w perkach. I gramy dzisiaj tak w ogóle... O, uciekamy, uciekamy, bardzo ich tam dużo jest. Coś czuję, że mi tutaj przyjdą. Ale leżą na ziemi, naprawdę. Ale ja zaprzeczę te wszystkie... O. Ale leży naprawdę skubany tam w tej trawie. Chyba jeszcze leży. Dobra, już mam go dość tak naprawdę. Znudziło mi się to. Bum. A, już nie żyje. Także potwierdzam. Piękny double kill tutaj. No i niestety.
Kill confirmed.
I zaprzeczam. I zaprzeczam znowu. Także super.
Guard dog ready.
Super game mode. Piękny double kill znowu. Interesujące. Możemy sobie aż naszego wilka przyzwać.
Friendly SATCOM active.
Muszę zagwizdać, bo chyba pierwszego gwizdnięcia nie usłyszał. Także sami widzicie, na czym ten game mode polega. Jak najwięcej trzeba zbierać tych wisiorków.
Trinity rocket available.
Kill confirmed.
Bo wtedy potwierdzam i punkt dla nas. Użyję tylko tutaj rakiety, żeby się dowiedzieć, gdzie są wrogowie.
Friendly Trinity rocket inbound.
I wiem, że tutaj jest jeden, drugi. No trzeciego już nie zdążyłem zabić.
Hind standing by. Kill confirmed.
Dokładnie go tutaj usłyszałem.
Friendly Hind incoming.
Mam helikopterek. I dzisiaj odnośnie broni gramy z MTAR-em sobie, także miałem już dość szturmowych broni. Chciałem sobie przetestować jakieś SMG, czyli Submachine Guna i wybrałem MTAR-a.
Kill confirmed.
Jest super, się spisuje, jak zresztą widzicie. Celownika używam Red Dota do niego, dlatego że jego oryginalny celownik jest nieco nieprecyzyjny. Ja po prostu zasłaniał mi pół mapy i dlatego wolę czerwoną kropkę. Muszę tutaj potwierdzić zabicie te, które właśnie dokonałem przed chwilą.
Kill confirmed.
Tego zabicia, co dokonałem przed chwilą. Stamtąd strzelają chyba. Dokładnie, headshot piękny. Jak widzicie, headshoty lecą z tej broni, także przetestujcie sobie tą broń. Będziecie mieć w deskrypcji całą tą broń opisaną razem z jakimi dodatkami miałem na tej broni, perkami i killstreakami.
Guard dog KIA. Kill confirmed. SATCOM uplink enabled.
Dobra, gramy do 65 tak w ogóle.
Guard dog ready.
To jest game mode, gdzie się gra do 65, maksymalnie my wygrywamy z 40, 41 mamy punktów.
Kill confirmed.
42 już, bo potwierdziłem zabicie. I chyba drugiego sobie pieska przyzwiemy. O, tym razem gwizdnięcie usłyszał. Także wracając do tego filmiku, co wam pokazałem, jak odblokować wilka, to jest właśnie wilk. Czyli normalnie to jest skin psa, skóra psa, ale teraz mogę sobie, gdy kupiłem ze Steama dodatek, mogę sobie go zmienić właśnie na takiego wilka, którego teraz używam. I MTAR jest fenomenalny, naprawdę, zabija bardzo, bardzo dobrze. Się zdziwiłem, że tak może jechać ten MTAR.
Trinity rocket available.
Aż drugą rakietę dostałem.
Friendly Trinity rocket inbound.
Także Trinity Rocket używamy. Trinity Rocket jest fenomenalny, bo pokazuje mi, gdzie są wrogowie.
Super Hind standing by.
No i akurat nie było wystarczająco wrogów na mapie.
Guard dog killed in action. Kill confirmed.
Ale to, o kurde, co to było? Naprawdę nie spodziewał się chyba, że ja tutaj będę w krzakach coś odpalał.
Friendly Hind incoming.
Przyzwiemy sobie helikopter.
Friendly SATCOM active.
Chyba za nami idzie.
Co to jest? Aha, to jest, rozumiem co to jest. To jest taki pomocny killstreak.
Enemy Oracle inbound.
Dobra, jest tu bardzo gorąco, bardzo dużo tutaj wrogów idzie.
Kill confirmed.
Potwierdzimy. Słyszę, że idzie już tutaj, dokładnie. Także brakuje nam 8 punktów do wygranej. Ja mam 25 killi, 4 deathsy. Także bardzo ładnie. MTAR się naprawdę bardzo dobrze spisuje. Chyba jeszcze pogram w przyszłości na pewno z MTARem, bo jest bardzo, bardzo fajny.
Kill confirmed.
Tym bardziej, że MTAR jest taką bronią, bo jest SMG, czyli jest submachine gunem, czyli nie jest bronią szturmową. I każdy submachine gun z automatu ma szybkie chodzenie, gdy się patrzy w celownik, czyli normalnie z bronią szturmową, jak teraz idę, się idzie wolno, a z submachine gunami się idzie właśnie tak, jak teraz widzicie. Jeden kill. I przyczaił się, słyszał mnie, wiedziałem, że akurat chciałem zaryzykować po prostu.
Friendly air superiority inbound.
Wiedziałem, że gdzieś tutaj leży lub kuca. Ale chciałem zaryzykować. O nie, nie, ty mnie nie zabijesz. Spróbuję go zabić. Nie, to jest kolega z drużyny. O, tu jest. No i teraz trzeba po to lecieć. Bierzemy szybko epicki i pięknie <laughs> potwierdziłem
Kill confirmed.
Pierdolicie to!
65, ale mi się udał ten ślizg na końcu. O, chyba aż protestują. Także bardzo fajnie było, mi się podobało, aż wrogowie zaczęli krzyczeć, bo się tak przestraszyli mnie.
¿Qué más, tío? Me ha ido.
Także bardzo dzięki za oglądanie i trzymajcie się do następnego. Jeżeli wam się podobało, subskrybujcie i like.